Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Mam na imię Agata, jestem autorką książek o perfumach, a dzisiaj przychodzę z takim tematem, no smutnym, bardzo refleksyjnym. Wiadomość, która obiegła internety, mogę powiedzieć dzisiaj, nie wiem kiedy Wy będziecie ten film oglądać, no zasmuciła mnie, zmartwiła mnie i pomyślałam sobie, że no chciałabym jakoś ten temat przemyśleć, przepracować, a może nawet przegadać z Wami. No, zmarła córka Elvisa Presleya przedwcześnie, no praktycznie moja rówieśnica, więc tak sobie myślę, że no, to jest taki moment szczególny. Cała historia zresztą rodziny Presleyów nie wygląda za dobrze, bo sama Maria Liza Presley miała dość burzliwe życie osobiste. Myślę, że to, że przedwcześnie zmarła, mogło mieć wpływ i na to, że właśnie ta śmierć przyszła tak nagle. 2 lata wcześniej straciła syna. No szkoda, że ta rodzina doświadcza tylu smutnych, traumatycznych chwil. Oby ta karta losu się odwróciła i w takiej chwili też myślę o matce, która została z tym wszystkim i oczywiście jak jej mama to perfumy, bo Priscilla Presley przez lata była silną osobowością amerykańską, jako wdowa po Presleyu. No i w pewnym momencie podjęła się takich działań o charakterze komercyjnym wielu. I całkiem dobrze jej to szło, z powodzeniem. Nawet wtedy, kiedy wzięła się za perfumy i chociaż robiła te perfumy takie średnio półkowe, to ludzie bardzo dobrze je wspominają, chociaż już właściwie od ponad 2 dekad, już z dużym okładem, tych perfum nie ma na rynku. Także no, miała do tego talent. A jak zaczynała? Zaczynała od perfum, które się nazywały Moments i w tych perfumach chciała także zawrzeć to, że jest matką. No a jak matka, to oczywiście jej dziecko, które straciła przedwcześnie. Pokażę Wam zdjęcie. Mam gdzieś flakonik po dezodorancie, ale jak się szuka tak na szybko, to nie można znaleźć. Tak wyglądał flakonik Perfum Moments. Perfumy pochodzą z roku 1990. No to już ponad 3 dekady. Nie ma ich po prostu. I wiem, że wielu osobom się podobały. Tu jest z tyłu piramida zapachowa. Taka przy okazji informacja, zobaczcie. Takie materiały prasowe tyle wytrzymały. Jedna karteczka, nic więcej, nawet po polsku napisane. Nuta głowy to takie kwiatowe perfumy. Wiśnia, ylang ylang, kwiat pomarańczy, narcyz, który, przypominam, będzie patronem tego roku. Konwalia, róża, paczula, jaśmin, tuberoza. Tu może zwrócę uwagę na to, że konwalia jest określona jako muguet, nie konwalia. No właśnie to nazewnictwo, słownictwo okołoperfumowe jest przepełnione no takim dość sporym rozgardiaszem. I następnie Baza, drzewo sandałowe, mech torfowiec, pewnie chodzi o mech dębowy, wanilia piżmo. I tutaj producent określa te perfumy jako korespondujące z następującymi perfumami, to będzie dla Was pewnie ciekawe. Roma, perfumy Vanderbilt, perfumy Nonchalance, Trésor, Anais Anais, True Love, Beautiful, Honeymoon, czyli jak widzicie dość duży rozrzut perfum przeróżnych. I tak, przy okazji może jeszcze pokażę materiały prasowe, bo no, zobaczycie troszeczkę kulisów mojej pracy. No, trzymam sobie w segregatorach różne materiały. Tu jeszcze mnie czeka całkiem sporo pracy i szczęśliwie znalazłam wywiad z Priscillą Presley. I ona właśnie mówi tutaj o tym, dlaczego Moments. No, to nie trudno się domyślić, bardzo symboliczna nazwa. Dlaczego tak, a nie inaczej się te perfumy nazywały, skąd się wziął pomysł, więc mówiła, co ciekawe, powiedziała w tym wywiadzie, że 2,5 roku rzeczywiście brała aktywny udział w kreowaniu tych perfum. Strasznie ważny był dla niej flakonik, co całkowicie rozumiem, bo to jest trochę jak z książką. Jak napiszecie książkę, a potem nie macie wpływu na okładkę, no to jest to bolesne. Także tutaj brała udział przy kreowaniu flakonika. Wydaje mi się, że jest niezły. Ma charakter. Według mnie zapach, który otrzymaliśmy, nie da się sklasyfikować i to właśnie jest bardzo ważne. Jest nie tylko romantyczny, czy też seksowny. Jest wieloma rzeczami naraz. Jako aktorka, pisarka, producent i matka mogę szczerze powiedzieć, że istnieje wiele oblicz Priscilli Presley. Moments uchwyca je wszystkie. Czy pracowałaś także nad opakowaniem? Oczywiście uwielbiałam wszystkie aspekty pracy nad tym przedsięwzięciem, ale było to trudne 2,5 roku. Spędziłam niezliczone godziny opracowując flakonik wraz z Mauro. Pozwolę sobie przeliterować Caputo, znany projektant flakonów. Miał on przemawiać do wszystkich. Mowa o flakonie. Pragnęłam opracować zapach, który byłby trudny do sklasyfikowania. Tak samo było z flakonikiem. Chciałam, aby nie był ograniczony, nie był zbyt młodzieżowy, ani zbyt dojrzały. Chciałam, żeby odzwierciedlał wolność, tak samo jak moje perfumy. Jaką rolę odgrywał Moments? Wybrałam ją, ponieważ pasowała do mojego życia. Nazwa Moments. Pasowała do mnie. Oczywiście życie nie jest idealne przez cały czas, ale są chwile, które chce się zachować i pamiętać zawsze. Chwile tworzą kobietę. No, takie dość refleksyjne podejście i całkiem mądre i głębokie do tego, jak robić perfumy, ale oczywiście my w Polsce kojarzymy Priscillę z zupełnie innymi perfumami. Zaraz do nich dojdę. Pokażę Wam jeszcze jedno. To były ostatnie jej perfumy. Potem już zamilkła jako twórca perfum. Fragrantica podaje, że ma 10 perfum w bazie. Roses and More. No też bardzo przyjemna nazwa, chociaż może rzeczywiście jak na perfumy trochę za długa, chociaż kolejne perfumy, które miały dłuższą nazwę, moim zdaniem Stały się legendą z takiego perfumiarstwa średniopółkowego. I tu flakonik zaraz Wam pokażę Wam Indian Summer. Historia tego flakonika, który trafił do mnie, jest zabawna. Po prostu ktoś chciał się tych perfum pozbyć. Co ciekawe, za całą tą kreację jest odpowiedzialna niemiecka firma. Ona później zmieniała nazwę, zmieniała, jakby była częścią pewnej grupy kapitałowej Wella na pewnym etapie. To był Mulhens, czyli ten sam, który robił perfumy 4711. Jeśli w tle są dziwne dźwięki, to moje zwierzaczki w pokoju obok wydają takie odgłosy. I zobaczcie, ten flakonik, kartonik wyglądał tak, jest w takim po prostu kartoniku z dziureczką. Co ciekawe, słuchajcie, bo ja już kiedyś nawet używałam tych perfum, akurat to nie jest mój zapach szczególny, chociaż tu coś mi podejrzanie wydaje się mało tego płynu. Wiem, że to można odkręcać, ale zapach jest szczególny, pachnie herbatą i powiem tak, wiele myślałam, czytałam, kiedyś robiłam film o tych perfumach, to wtedy nie było kreatora wskazanego. Tutaj też, zobaczcie, nie było takich zwyczajów na początku nawet lat 90. Jest pokazany, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, w wywiadzie było wskazane nazwisko kreatora flakonu, oczywiście innych perfum, ale kreator kompozycji zapachowej gdzieś tam jest przemilczany. Z materiałów przeróżnych, które gdzieś trafiły w moje ręce, znalazłam taką informację, że kompozycja została wykreowana w firmie Création Aromatique. W tej chwili tej firmy nie ma. To jest takie, można powiedzieć, laboratorium chemiczne. I oni naprawdę zrobili kilka niezłych perfum. Te były, po prostu przypadły ludziom do gustu, ale kompletnie się nie zestarzały. To jest niesamowite. Śmiało można by je nosić dzisiaj. Mają swój charakter, mają swój styl, można je lubić albo nie, ale trudno powiedzieć, że nie wytrzymały próby czasu. Wybija się coś cytrusowego w nucie głowy i mamy tutaj bergamotkę i mandarynkę i cytrynę oraz frezję. To są trzy cytrusy. Bergamotka to też jest cytrus. I teraz tak, nuta serca kwiatowa. Róża, fiołek, ale też kwiat lotosu oraz arbuz, czyli tak w stronę czegoś współczesnego, takiego świeżego, ale na taki sposób właśnie nowoczesny, za sprawą tych nut właśnie. Tu chodziło o cząsteczkę kalon, która pachnie jak ogórek, albon, arbuz, melon, ale moim zdaniem tutaj jest dużo herbaty. Drzewo cedrowe, żywica, mówię teraz o nucie bazy, wanilia, piżmo, zielona herbata jest wskazana. I tak myślę sobie, że nie wiem, czy Jean-Claude Ellena nie stoi za tymi perfumami, bo mam wrażenie, że on chyba na jakimś etapie był związany z firmą Création Aromatique. Bo zielona herbata to jest jego Czy w ogóle herbaty. I myślę, że to mogą być nawet różne herbaty. To jest taka jego sygnatura. Tutaj producent podaje, że zapachy korespondujące to Vanilla Fields, Pleasures i Sunflowers. Kompletnie trudno się z tym zgodzić, no ale tak podaje. No cóż, to jest... Świat perfum jest trudny do zdefiniowania, opracowania, do nazwania, bo nazewnictwo, słownictwo związane z perfumami jest niezwykle ułomne i nie oddaje ich charakteru zbyt wiernie. Także jak widzicie, nawet tacy de facto ludzie z branży no, potrafią wskazywać, wprawdzie nie mówię, że to jest taki sam, ale korespondujące. No moim zdaniem, gdybyśmy dzisiaj na te perfumy spojrzeli, no to na pewno daleko im do właśnie tychże perfum. Może jeszcze tylko dodam, że Indian Summer to jest po prostu babie lato. Postaram się gdzieś tu podlinkować ten film, a jak zapomnę, to dajcie znać, a jak nie dacie znać, to po prostu poszukajcie tutaj na kanale, wpiszcie Indian Summer. Myślę, że coś powinno się znaleźć. Potem jeszcze były perfumy Experience, po perfumach Moments. No i właściwie na perfumach Roses and More chyba się skończyła przygoda perfumowa Priscilli Presley. No teraz pewnie nie będzie miała już głowy do tego typu działań, ale myślę, że odcisła na świecie perfum znaczne piętno właśnie za sprawą nowatorstwa. Wszystkie perfumy, które oferowała, były na pewno wyjątkowe. To nie było nic takiego, co można by nazwać przepakowaniem produktu, że bierzemy ładnie brzmiący akord i robimy jego tańszą wersję, tylko albo miała szczęście do ludzi, którzy to za nią zrobili, albo rzeczywiście miała wpływ na te perfumy. To tyle w tym takim smutnym dniu, w tej takiej smutnej chwili. Właściwie to wypadałoby złożyć kondolencje i niech te perfumy Moments i Experience jakoś tak zamkną opowieść o tych perfumach i no, ja posyłam pozytywne myśli w kierunku tejże rodziny, bo tam jeszcze zostały dzieci, czyli wnuki, może niech im się już darzy i niech to się już skończy, to co niedobre. A jeśli macie jakieś doświadczenia z perfumami Priscilli Presley, może macie jakieś flakoniki, to nie wyrzucajcie, jak macie wyrzucać, to albo sprzedajcie, albo podeślijcie do mnie, no bo to już jak widać od 3 dekad już jest wielki rarytas. Także jeśli macie, używaliście, macie jakieś wspomnienia z nimi związane, też jakieś momenty czy doświadczenia, to dajcie znać, które perfumy szczególnie przypadły Wam do gustu. Pa, pa!